Hej. Jak nie wiem, ale się dowiem, wrzucił jakiś tydzień temu na społeczność YouTube pytanie o zmuszanie dzieci do wiary i się dowiedziałem, że będzie robił o tym film, no to jeszcze przed jego publikacją mi się zaświeciła taka lampka z tyłu głowy, że mogę chcieć polemizować z tym, co tam padnie. Ale tak się właściwie składa, że tak naprawdę nie ma za bardzo z czym. Ten odcinek ostatecznie bardzo dobrze ujmuje moim zdaniem ten problem, jest do, dobrze pokazuje no po prostu problem, jaki na tym polu istnieje, dlatego też odsyłam do niego zainteresowanych, będzie do niego link w opisie i zachęcam do obejrzenia. Także wszystko jest w nim spoko, za wyjątkiem być może szerszego spojrzenia na to, co dokładnie znaczy i jak w praktyce wygląda zmuszanie dzieci do czegokolwiek tak naprawdę i do wiary, ponieważ jest tam opisany szereg patologicznych zjawisk i ponownie ja się zgadzam zasadniczo znaczną większością tego, co tam pada, ale wydaje mi się, że jednocześnie warto się zastanawiać, co to właściwie znaczy zmuszać i czy w ogóle da się tego aby na pewno uniknąć. Bo zacznijmy od tego, że w Polsce bardzo często mamy taką sytuację, że rodzice wtłaczają dzieciom coś, co będzie bardzo silnie ustawia ich sposób patrzenia na świat, tak? Coś, co narzuca ramy koncepcyjne, po części w ogóle kształtuje sposób myślenia tego dziecka, a, je, a jeszcze do tego wtłacza określony zbiór treści kultury i każe traktować go jako domyślny, pomimo już no nie sposób zaprzeczyć, że jest to tylko jeden z wielu. I ktoś mógłby pomyśleć, że czegoś takiego nie powinno się robić dziecku, zwłaszcza kiedy ono jeszcze nie potrafi tak naprawdę świadomie o tym zdecydować, ale sęk w tym, że to, co teraz opisałem, to jest tak naprawdę opis nauki języka polskiego. Nie? Bo język, który mówisz, a więc także język, w którym myślisz później, bardzo wyraźnie wpływa na twój sposób myślenia, a dodatkowo wrzuca cię w konkretną narrację kulturową, no bo najłatwiejszy dostęp masz do tej, która jest akurat w twoim języku, która jest skutkiem konkretnej tradycji i historii, więc już cię ustawia na bardzo nieneutralnym polu do myślenia, do wyobrażania sobie rzeczy i tak dalej, i tak dalej. No i tak, rodzice narzucają dziecku pewne szerokie, ale jednak ramy koncepcyjne patrzenia na świat i w ogóle myślenia, nie pozostawiając mu wyboru w tym, przez, nawet przez sam fakt nauki języka. I to jest nieuniknione i nie ma w tym nic złego. Tak naprawdę kłóciłbym się. I oczywiście to nie jest to samo, co uczenie dziecka wiary, i wyraźnie to zaznaczam, ale przytaczam ten przykład, bo to pokazuje, że problemem nie jest tutaj wpajanie, a można nawet powiedzieć narzucanie dziecku określonego sposobu patrzenia na świat, który jest częścią tożsamości rodziców i tutaj nie, to nie jest problemem, ponieważ to jest nieuniknione. Problemy mogą leżeć w czymś innym. Między innymi w tym, że oczywiście można robić to w sposób patologiczny i szkodliwy. I pierwszy lepszy przykład, można na przykład ukrywać albo zakłamywać informacje o innych opcjach patrzenia na świat, tak? Ponieważ oczywiście, że wtłaczasz dziecku pewną, pewien sposób, nawet jeżeli ci się wydaje, że tego nie robisz, to, to, to mimo, mimowolnie wtłaczasz dziecku pewne ramy patrzenia na świat, ale mo- możesz dodatkowo jeszcze informować je, że ludzie, którzy myślą inaczej, są źli, tak? Albo że trzeba być głupim, żeby myśleć inaczej, albo że to jest niewłaściwe, że w ogóle bycie w innej kategorii tego patrzenia na świat jest, jest niewłaściwe i ponownie to można zastosować do różnych rzeczy, nie tylko do religii, ale do religii bez wątpienia również. I to jest To jest szkodliwe po prostu dla dziecka, bo źle przygotowuje je do życia, daje mu niewłaściwy obraz, no bo pomimo iż są różne narracje i kulturowe, i religijne, i językowe, jeszcze jakieś inne, i niektóre mogliby, zwłaszcza w kwestii narracji kulturowych czy religijnych postaw, można by się kłócić, że są lepsze i gorsze, ale nadal to nie zmienia faktu, że w każdej z nich są ludzie, którzy, że tak powiem, mają dobre uzasadnienie do tego, by w niej być i twierdzenie, i, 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 te, i tego typu formatowanie dziecka pod kątem już stereotypu, prawda, na patrzenie na drugiego osoba, to jest bardzo nieszkodliwe. Tak samo, tak samo wymuszanie na dziecku czegoś takiego przez szantaż emocjonalny i tak dalej, i tak dalej, czy, czy innego rodzaju krzywdę faktyczną, patologizuje ten nieunikniony proces. I ponownie, to jest dobrze opisane w tamtym odcinku i odsyłam do niego, no bo nawet, nawet języka polskiego można uczyć w sposób, yy, można uczyć w sposób, z, z, zaprzęgając do tego na przykład szantaż emocjonalny na dziecku i to nadal jest szkodliwe, pomimo iż przecież szkodli-, tylko że wtedy szkodliwa jest forma, a nie to, że tak jak mówiłem, coś dziecku narzucasz, tak? Ponieważ owszem, rodzice narzucają dziecku pewne ramy patrzenia na świat, ale tak jak mówiłem, jest to moim zdaniem zupełnie nieuniknione. Kolejno, w ogóle należy się zastanowić, czy w ogóle można dzieci do czegoś przymuszać, czy, co to w ogóle, i co to w ogóle miałoby znaczyć, bo w tym odcinku, w którym, to, w którym odcinku nie wiem, ale się dowiem, pada taka, pada taka definicja tego, że przymuszanie, zmuszanie to jest występek polegający na stosowaniu przemocy w różnej formie wobec osoby lub groźby bezprawnej w celu zmuszenia innej osoby do działania, zaniechania lub znoszenia. I to jest definicja z Wikipedii wzięta. I tutaj się za- zaczynają już pewne, pewne ale, bo przecież wobec dzieci powszechnie, zwłaszcza małych dzieci, powszechnie stosuje się działania, które gdyby zastosować je wobec dorosłego, to słusznie uznano by je za przemoc, tak? Na przykład, no nie wiem, gdybym kogoś z was, gdybym komuś z was zabronił opuścić pomieszczenie, gdybym zamknął was w jakimś pomieszczeniu i powiedział, że nie możecie i fizycznie uniemożliwił wam wyjście z niego, dopóki nie zrobicie czegoś, co wam każę, no to to jest przemoc przecież, prawda? Nikt tego nie kwestionuje, no ale jeśli powiem dziecku, że nie może wyjść się pobawić na zewnątrz, dopóki nie posprząta swojego pokoju, czy to jest przemoc wobec dziecka? Bo gdyby, gdybyśmy chcieli przyłożyć taką samą miarę jak do dorosłych, no to to jest takie zachowanie wobec dorosłego byłoby przemocą. Czy zachowanie takie wobec dziecka też jest przemocą? A może inaczej. Czy takie zachowanie wobec dziecka jest niewłaściwe? I No tutaj musiał, jeżeli komuś się wydaje, że tego typu przykład jest y, niewłaściwym zachowaniem wobec dziecka, to chyba muszę powiedzieć, że no chyba żartujecie, że tak się wyrażę. To znaczy ten rodzaj przymusu, i, i wyjaśnię, o co mi chodzi, bo ja wierzę, że mogą osoby, które mieć wątpliwo- mogą mieć wątpliwości co do tego, ten rodzaj, taki rodzaj przymusu, bo nie, bez wątpienia jest to przymus, jest stosowany dla dzieci, wobec dzieci, dla ich dobra, żeby właśnie, żeby wyrobić w nich pewne wartości, pewne normy, pewne zachowania, pewne, yy, pewne nawyki. I taki przykład podam. Moje, moje dziecko, które ma dwa i pół roku, ostatnio zrobiło, zrobiła coś, co wiedziała, że jest niewłaściwe, co wiedziała, że jest złe, wiedziała, że nie wolno tak robić innym ludziom. No i w efekcie tego po raz kolejny wytłumaczono jej to, bo ona wiedziała, dokładnie rozumiała, co jest nie tak z tym, z takim zachowaniem. Wytłumaczono, że tak się nie należy robić, że tej osobie, której to zrobiła, jest teraz przykro i że ma przeprosić. I że nie pójdzie się bawić do zabawek, dopóki nie przeprosi tej osoby. I ponownie, gdybym, gdyby zachowano się tak w stosunku do osoby dorosłej, gdyby fizycznie zablokowano jej możliwość robienia tego, na co ma ochotę, dopóki nie spełni jakiejś normy, to byłaby przecież przemoc, prawda? Ale czy wobec dziecka to też jest niewłaściwe? I efekt tego był dla, dla, jasnego, ta, dla jasności taki. Oczywiście, że pojawił się oczywiście na początku bunt, ponieważ to jest normalne u dziecka, po czym przeprosiła, przytuliła się, poszła się bawić, wszystko jest w porządku. I ktoś może powiedzieć, że tego typu zachowanie tak naprawdę yy, kształtuje w dziecku tylko odruch, że ona tylko będzie miała teraz skojarzenie, że musi teraz zrobić coś po czymś i tak, oczywiście, że tak, ale powinieneś, powinnaś mieć odruch, że jak zrobisz coś, co wiesz, że jest niewłaściwe, to czujesz potrzebę przeproszenia. Bo to nie jest naturalne w ludziach i tego typu odruchy też trzeba, rodzice muszą w dziecku tego typu odruchy kształtować, ponieważ zachowania, zwłaszcza powtarzane, kształtują również przekonania. To nie jest tylko tak, że przekonania przekładają się na zachowania, ale na odwrót również. Jeżeli dziecko za każdym razem po czymś, co zrobi, na przykład musi przeprosić, to będzie miało przekonanie, że tak trzeba i jeżeli ktoś się z tym nie zgadza, to zalecam do polemizowania, ale wydaje mi się, że nie jest niczym niewłaściwym stwierdzenie, że człowiek powinien mieć odruch, że jeżeli zrobi coś, co wie, że jest złe, to czuje potrzebę przeproszenia. I kolejna rzecz, która w tym momencie, że tak powiem, jeszcze, jeszcze przechodząc do materiału, nie wiem, ale się dowiem, ponieważ po kilku dniach od tamtego materiału pojawił się też post na społeczności z memem, który oczywiście jest bardzo śmieszny, natomiast z tekstem, że zmuszanie zawsze przynosi efekt odwrotny z bardzo prostego powodu. Mózg młodej osoby będzie łączył emocjonalne i traumatyczne zdarzenie z daną czynnością. I ponownie rozbijamy się o to, co dokładnie znaczy przymus, co dokładnie znaczy mm, zmuszanie. Ponieważ, tak jak mówiłem, pewnego rodzaju przymus, kłóciłbym się, jest nieuniknionym elementem wychowania. I ja stwierdzałem się, spotykałem się wielokrotnie z takimi stwierdzeniami, że ja nie będę zmuszał do, do niczego moich dzieci, ja im wszystko wytłumaczę. I W moim doświadczeniu tego typu słowa zwykle wypowiadają ludzie, którzy nie mają dzieci, albo mają dzieci, dopiero im się dzieci urodziły i jeszcze nie wiedzą, że dzieci to też ludzie. Bo taka postawa, ja wszystko dziecku wytłumaczę, do niczego go nie będę zmuszał, pomija dwa bardzo istotne rzeczy. Dwie bardzo istotne rzeczy. Po pierwsze, nawet ludziom dorosłym nie wszystko da się wytłumaczyć przecież, a co dopiero dziecku, które ma znacznie mniejsze zdolności poznawcze. A po drugie, bardzo często jest tak, że dziecko rozumie, że coś jest złe. Dziecko rozumie, że czegoś się nie powinno robić, ale i tak to zrobi, żeby y, sprawdzić, na ile może sobie pozwolić, sprawdzić, gdzie są granice, przetestować, kto tu tak naprawdę rządzi, spróbować wywrzeć dominację na ludziach wokół siebie, albo również może chcieć to zrobić zwyczajnie komuś na złość. Może dziecko chcieć zrobić coś, żeby zrobić komuś krzywdę, żeby zabolało coś drugą osobę. Ludzie są do tego zdolni, dzieci też, nawet jeżeli wielu rodziców nie lubi o tym myśleć. I ponownie, obowiązkiem rodzica jest wtłoczenie dziecku pewnych norm, pewnych odruchów, pewnych wartości i dziecko na którymś etapie zawsze będzie protestować przed tym, ale nadal dla dobra tego dziecka trzeba to zrobić. I ponownie, wszystko to, co mówię, wszystko to, co opisuję, można robić w sposób patologiczny. Na przykład zaprzęgając do tego gniew, złość, jakąś fizyczną krzywdę, jakąś krzywdę emocjonalną, psychiczną i to wszystko jest dobrze opisane w, w filmie, w filmie Nie wiem, ale się dowiem. Ja do tego dodam jeszcze taką rzecz, że to uważanie na tego typu rzeczy jest ekstremalnie ważne, ponieważ dla dziecka, jako rodzic, jesteś całym światem. I jeżeli forma wychowania jest taka, jeżeli ta forma sprawia, że to dziecko na przykład nie czuje się przy tobie bezpiecznie, to w efekcie ono nigdzie nie czuje się bezpiecznie, bo ty jesteś tym punktem, wokół którego jest dom, wokół którego ma się czuć zawsze chciane, zawsze kochane, zawsze bezpieczne. I jeżeli forma, która nawet jeżeli masz dobre intencje, to jeżeli forma, jaką stosujesz to wobec tego dziecka, sprawia, że ono się na przykład czuje niebezpiecznie przy tobie, to po prostu wali się świat tego dziecka. I, i to jest, i to potrafi zostawiać dziury w psychice, tak naprawdę mam wrażenie czasem, że na zawsze. Ale jednocześnie dziecko tak samo potrzebuje, żebyś był dla niego oparciem i zapewniał normy właśnie, wobec których ono może oceniać swoje zachowanie, również zachowanie innych i ramy patrzenia na świat, bo człowiek tego potrzebuje. Nie da się tego nie mieć. I mówienie dziecku, nie będę ci mówił, jak się masz zachowywać w ogóle, też jest dla niego krzywdzące, bo właśnie na podstawie pewnych norm, które zbierze i od ciebie, i od otoczenia, i od szerszej kultury, i tak dalej, i tak dalej, dziecko wytworzy potem tą swoją własną strukturę. Wiadomo, że ta struktura norma- normatywna nie jest taka sama jak rodzica, ale ona się opiera w dużej części na na, tej, na to właśnie, jak otrzymało to od rodziców. I ponownie, to nie jest takie proste, ponieważ ta struktura, jeśli jest zbyt sztywna, to też się zaczynają robić problemy, prawda, ponieważ yy, mówię, zrobienie tego w praktyce wcale nie jest proste i to też można robić w sposób niezwykle patologiczny, ale nie ma się co łudzić, że można tego nie robić wcale, że dziecko samo będzie wiedzieć lepiej, czy coś takiego. Nie, absolutnie nic z tych rzeczy. I oczywiście tu się wszystko znacznie, znacznie te rzeczy się komplikują, gdy dzieci są większe, prawda, gdy dzieci mają kilkanaście lat, czy nawet, nawet jeżeli to jest wczesna, wczesna nastoletność, powiedzmy, <clears throat> ponieważ co wtedy, kiedy dziecko na przykład zaczyna przejawiać jakieś negatywne zachowania i ty już na przykład nie jesteś w stanie fizycznie, yy, fizycznie ograniczyć mu dostęp do pewnych rzeczy, no bo po prostu jest duże, ma jakieś swoje własne życie, prawda, gdzieś chodzi samo i tak dalej, nie możesz go kontrolować całkiem i wtedy, yy, i wtedy na przykład dziecko robi pewne negatywne zachowania i, i wtedy próba wymuszenia czegoś na nim, na przykład fizycznego ograniczenia mu czegoś, będzie yy, powodowała no już bardzo silny opór i właśnie konflikt i właśnie taką alienację, to też, też nie wiem, ale się dowiem, dobrze to, dobrze to zobrazował, pewną alienację w stosunku do rodziny, tak? Ponieważ ta rodzina wtedy przestaje być, że tak powiem, miejscem schronienia i tak dalej, i tak dalej. I to nie jest takie proste, ponieważ oczywiście pojawia się pytanie, co to są za zachowania, co to są za czynności i tak dalej, czy one na pewno są aż tak szkodliwe dla te, tego dziecka, czy nie. I ja mogę taki przykład dać, że, bo, bo znam takie tego typu, tego typu przykłady po prostu też ze, z otoczenia swojego szerszego być może. Na przykład dziecko nastoletnie, dwunastoletnie na przykład pali papierosy i ono wie, że to jest dla niego szkodliwe, ale po prostu go to nie obchodzi, bo ma ochotę, ma ochotę manifestować, jak jest niezależne i, i co w takiej sytuacji ma zrobić rodzic? Czy w jakiś sposób fizyczny zablokować mu możliwość, zablokować mu wszelką możliwość, w którym mógłby to, mógłby y, zrobić coś, mógłby realizować ten, y, tę czynność, czy stwierdzić, no nie będę go do tego zmuszał, nie będę mu wymuszał na nim tego. Bo oczywiście w tym momencie bardzo często pojawia się taki, taka argumentacja, że to jest objaw wcześniejszych problemów, że gdyby rodzic nie popełnił błędów wcześniej, to by do tego nie doszło. I to jest sto procent, nie wiem czy sto procent, ale prawdopodobnie zazwyczaj to jest prawda. Prawdopodobnie zazwyczaj tak właśnie jest, ale że tak się wyrażę, co z tego? Okej, tak, rodzic popełnił wcześniej błędy, każdy rodzic popełnia błędy jakieś. Efekt tego jest taki, że w tym momencie dziecko robi sobie krzywdę i rodzic, załóżmy, że ma możliwość fizycznie y, zablokować mu możliwość y, te, robienia tego typu rzeczy, no, na, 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 nawet poprzez, nawet poprzez blokowanie opuszczania mu mieszkania przez jakiś czas, tak? Konfiskatę jakichś jego rzeczy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I można powiedzieć, że to jest wywieranie jakiegoś przymusu, który, który krzywdzi relacje rodzica z dzieckiem i prawdopodobnie tak, ale czy przypadkiem w ten sposób nie chroni on dziecka przed czymś jeszcze gorszym? Jak wpadnięcie w nałóg w bardzo młodym wieku, co jak wiemy jest znacznie łatwiejsze, gdy jesteś młodszy i znacznie bardziej wyniszczające dla organizmu. I ja nie twierdzę, że mam tutaj jednoznaczną odpowiedź na to, bo nie wiem, ale wcale nie jest oczywistym, że jeżeli dziecko jest większe, to nie przymuszanie go do niczego, bo ono już samo jako tako wie, jest dobrym rozwiązaniem. To nie jest, bardzo często to nie jest takie proste. I ponownie, oczywiście ja daję tutaj skrajny przykład, tak, nie wiem, niechęć do chodzenia do kościoła to zupełnie nie jest to samo, tak, to zupełnie nie jest to samo, wyraźnie to zaznaczam, ale pokazuję tylko, że co do zasady nie jest to po prostu, nie jest to po prostu takie proste. I wracając właśnie do, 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 do clou, że tak powiem, odcinka, wychowywanie dziecka we własnym światopoglądzie, również w światopoglądzie religijnym, moim zdaniem, dopóki mieści się w tym wszystkim, o czym mówiłem wcześniej, w zdrowych ramach, nie popadając w jakieś patologie, jest nie tylko zupełnie właściwe, ale jest przede wszystkim, znaczy tak, jest całkowicie właściwe i nie uniknie się w tej jakiejś formy przymusu, zwłaszcza gdy dziecko jest małe. Natomiast gdy przechodzi to w formy patologiczne, na przykład takie jak opisane właśnie w filmie Nie wiem, ale się dowiem, to oczywiście, że to jest po prostu szkodliwe. Natomiast y, chcę tu przede wszystkim po prostu zwrócić uwagę, że to nie jest takie proste, ponieważ w mojej ocenie, ponownie to jest tylko moja perspektywa, często gdy ten temat pojawia się w internecie czy w, jakichś, w jakichkolwiek innych mediach, to pojawiają się hasła, że nie wolno dzieci do niczego zmuszać, że zmuszanie dzieci do niczego jest, do, do czegoś jest złe, albo często właśnie, albo często mówi się o przemocy wobec dzieci, nie definiując, co to dokładnie znaczy, bo raz jeszcze podkreślam, pewne zachowania, które gdybyśmy zastosowali je wobec dorosłych, bez wątpienia byłyby, byłyby przemocą, a gdy się stosuje je wobec dzieci, to są zwyczajnym, nawet powiedziałbym, że dość lekkim środkiem wychowawczym. I, i to chyba wszystko. A na koniec, także zaznaczam, że to wszystko nie jest takie proste, a na koniec tak jeszcze bez wchodzenia w szczegóły, jeżeli komuś, bo domyślam się, że pojawią się komentarze, że yy, tak naprawdę kwestia religii jest tutaj wyjątkowa, ponieważ jest to próba wtłoczenia dziecku pewnej, pewnego światopoglądu, pewnej normy, która nie jest neutralna, tak? Że jest bardzo konkretna i ja wiem, że niektórym ludziom się, ludzie niektórzy nie zdają sobie z tego sprawy, ale nie ma neutralnych światopoglądów. I tak czy siak wtłoczysz dziecku nieneutralny światopogląd. Odsyłam do filmu o neutralności światopoglądowej, który gdzieś też tutaj będzie zalinkowany, bo po prostu nie da się tego zrobić i, no i, no i sorry, <laughs> że tak się wyrażę. Raz jeszcze, gdy wszystkie tego typu zjawiska przechodzą w, jakiej, w jakąś formę znęcania się nad dziećmi, bo tak to trzeba nazwać, to jest to oczywiście kategoryczna patologia i podkreślam, że rodzicom, rodzice czasem, rodzice bardzo często, nie, nawet nie czasem, będąc rodzicem trzeba się pilnować w co do swojego zachowania wobec dziecka, bo czasem można się zapomnieć, że jesteś od niego dziesięć razy większy na przykład, prawda? I, i możesz zrobić mu krzywdę, gdybyś, gdybyś, gdybyś siebie nie pilnował. Więc to jest, to jest wszystko naprawdę bardzo ważne, ale jednocześnie nie ma się co łudzić, że da się uniknąć jakiegokolwiek zmuszania czy przymusu w procesie wychowania. Po prostu, po prostu nie da się go uniknąć moim zdaniem. I a jeżeli chodzi o patologiczne formy przymuszania do wiary, to po prostu raz jeszcze odsyłam do filmu Nie wiem, ale się dowiem, bo wydaje mi się, że do, dobrze, że tak powiem, przedstawił on szereg bardzo patologicznych form, które się bardzo często pojawiają w Polsce. Może jeszcze do tego wrócimy w jakichś przyszłych odcinkach, ale, ale to tyle na dzisiaj. Także raz jeszcze dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.